Legendy warszawskie, Wars i Sawa. W miejscu, gdzie znajdowała się dzisiejsza Warszawa, rozciągała się nieprzebyta knieja, pełna dzikich zwierząt. Książę mazowiecki Siemowit lubił spędzać tu czas na polowaniach. Wybrał się więc pewnego razu ze swoją drużyną na łowy do prastarej puszczy. Przez cały dzień, pełen łowieckiej pasji, uganiał się za zwierzyną po lesie na swym karym koniu. Nie zwracał uwagi na mijający czas. Wraz z zachodzącym słońcem puszczę zaczął spowijać mrok. Książę nie słyszał już towarzyszących mu przez cały dzień głosów swoich druhów i zupełnie nie wiedział, jak wydostać się z leśnej gęstwiny. W oddali usłyszał pluskanie fali rzecznej. Poczuł, że bardzo chce mu się pić, więc podążył w tamtym kierunku. Przy brzegu za trzcinami ujrzał pannę wodną. W rękach miała cisowy łuk. Książę patrzył w jej oczy jak zaczarowany. Wtem usłyszał jej głos. Pójdź w kierunku, który wskaże ci strzała. Tam dowiesz się o swoim przeznaczeniu. Syrena napięła cięciwę łuku, a wypuszczona złota strzała poszybowała przed siebie. Jej tropem podążył książę. Wędrował przez całą noc. Nad ranem, wielce strudzony, znalazł się na polanie. Coś zamigotało na pniu starego dębu. Książę rozejrzał się wokół i zobaczył drewnianą chatę, pokrytą trzcinowym dachem. Obok niej suszyła się sieć rybacka, a na płocie wisiały gliniane garnki. Nocny wędrowiec poczuł zapach wędzonej ryby i wszedł do środka. Przy palenisku siedziała młoda kobieta, karmiąca dwoje niemowląt. Widząc, że niespodziewany gość jest zmęczony i głodny, podzieliła się z nim jadłem, choć dla niej i jej męża pozostało niewiele. Rybak i jego żona nie rozpoznali, że goszczą samego księcia.
Siemowit, wzruszony gościnnością ubogiej pary, postanowił zostać ojcem chrzestnym ich dzieci. Nadał im imiona Wars i Sawa i podarował ziemię, którą mieli uprawiać, gdy dorosną. W wyobraźni zobaczył wieś, która miała tu powstać w przyszłości. Zamarzył, że z biegiem czasu przeistoczy się ona w warowny gród. Matka bliźniąt ze zdumieniem słuchała książęcych obietnic. I tylko syrena, uśmiechająca się do niej patronka przyszłego miasta, wiedziała, że tak się stanie. Tekst na podstawie legendy Ewy Szelburg-Zarembowiny Wróżba Panny Wodnej. Czytał Piotr Wajs.